Za tydzień. No dzisiaj to ja kurwa się czuję. Bardzo ciekawie się czuję. Jak trochę żul z dachem nad głową. Otóż tak. W ogóle wam pokażę coś. Mam teraz tak fajnie tutaj telewizor powieszony. To mam szafeczkę i tu pianki, ale mi poodpadały, ale ogólnie fajne to jest. Ale wracając, tak właśnie gram na Xboxie teraz Need for Speeda Hita. Bo grałem kiedyś, przestałem i znowu jest zajawa. Kurwa, przecież to jest takie proste, chyba CDG, nie, CGD. Tak się chyba grało na... Nie wiem, ja to ze słuchu się nauczyłem grać, a szczerze nawet nie wiem, jak poszczególny chwyt się nazywa. Ja umiem, wiem tylko, co jest A, co jest C, co jest D. <laughs> Tak, chciałbym w chuj. <laughs> Chciałbym w chuj sobie pofreestylować z widzami, fanami, widzami. <laughs> Jasne, kiedyś można coś takiego zorganizować. To niedobrze, kolego, naprawdę niedobrze. Klawiaturę mam w garażu. Rozjebała się kiedyś, jak grałem, to uderzyłem w nią. Ale kolumienki mam, znaczy mój tata teraz ma. A ja to w sumie mam teraz laptopa i monitory, więc niepotrzebne mi takie cuda, ale są. Bez skarpetek chyba. Chyba potrzebuję skarpetek najbardziej. Podejdę aż do okna w tym momencie. No tak 4. Ponieważ wyglądam jak żul trochę. Jeszcze wypryszczyło mnie, kurwa. Niedobrze. Ale tak ogólnie to jest mocna ósemka już. Już jest coraz lepiej. O nie, nie, nie. Po koncercie jeszcze dużo się działo. Teraz dopiero doszedłem do siebie. Nie rozumiem, o co chodzi. Naprawdę nie rozumiem. Musisz mi wytłumaczyć. Spoko. Jakbym miała tył napęd, to bym mógł jeździć. W sumie teraz też bym mógł jeździć. Ale jest ogólnie bardzo ładna z bryły. No. Tyle. Nic nie było walone. Walone też... U mnie aktualnie to wygląda tak, że przeważnie nie piszę tekstów. Już, bo pamiętam, jak zaczynałem robić tą muzyczkę, znaczy no zaczynałem, no kurwa pierwsze takie 3 lata muzyki moje, zawsze się spuszczałem nad tym tekstem, że jeju, bo trzeba pisać teksty, bo tak i tak, bo tak mi kurwa, a tak się nauczyłem jakby, nie? Z biegiem czasu w ogóle przestałem pisać teksty. Moje kurwa numery wygląda tak, że odpalam se kurwa Reapersona, odpalam se beat i se nawijam kurwa freestyle, wers po wersie, nie? Rzucam jeden wers i od nowa. Pod drugi wers rzucam i tak cały czas. I ewentualnie to później jakoś kurwa w całość składam. Ewentualnie coś zmieniam, później zapisuję to i coś zmieniam, kurwa. Tak to u mnie to wygląda. Pozdrawiam.
Dzień dobry. Dobrze się czuję, dziękuję, że pytasz. Czy zmieniłbym coś w swoim życiu? Oczywiście, że tak. Wiele rzeczy bym zmienił i cały czas to robię. Cały czas zmieniam swoje życie, żeby robić kurwa postęp. Chuj stać kurwa w miejscu.